Witam. Pogoda nas w tym roku nie rozpieszcza. Generalnie rzecz biorąc jest bardzo zimno, wietrznie, lokalnie zdarzają się przymrozki. Nie są to warunki sprzyjające pojawianiu się szkodników w rzepaku, w tym także słodyszka rzepakowego, który w tej chwili powinien być zwalczany. Spójrzmy, jak ten rzepak wygląda z bliska, w jakiej jest fazie. Biorąc pod uwagę fakt, że od kilku tygodni nie spadł żaden deszcz, ten rzepak jeszcze sobie radzi. W tej chwili jest on w fazie zwartego pąka. Jest to faza bardzo wrażliwa, jeżeli chodzi o pojawienie się słodyszka rzepakowego. Jeżeli nam w tym momencie pojawi się słodyszek, to on praktycznie będzie miał w zasięgu większość pąków na pędzie głównym. Tu próg szkodliwości to zaledwie jedna, dwie sztuki na jednej roślinie. Jeżeli pojawi się w tym momencie słodyszek, on będzie miał większość pąków w zasięgu i po przegryzieniu tych pąków, z takich pąków nie będzie łuszczyn. Jeżeli te rzepaki są bardziej zaawansowane, jest to faza żółtego pąka, czy nawet jest to początek kwitnienia, wówczas również powinniśmy pamiętać o zwalczaniu słodyszka. Co prawda na tym pędzie głównym te pączki są oddalone od siebie o pewną większą odległość, natomiast pamiętajmy, że w tym momencie rzepak puszcza także dużą ilość pędów bocznych i na pędach bocznych te pączki są bardzo blisko siebie i tu słodyszek może nadal wyrządzać duże szkody. W tym momencie należałoby sięgnąć po preparat, który, biorąc pod uwagę oczywiście warunki, jakie w tej chwili panują, czyli zmienne warunki pogodowe, dużo wiatru, zmienne temperatury, tu powinniśmy sięgnąć po rozwiązanie, które będzie działało jednocześnie i szybko, i długo, gdyż przy tej pogodzie będziemy narażeni na długi, rozciągnięty w czasie nalot słodyszka rzepakowego. Takim rozwiązaniem może być zestaw handlowy składający się z preparatu Delmetros, który będzie działał nam szybko, i preparatu Los Ovados, który będzie działał długo. Taki podwójny cios na słodyszka rzepakowego. Zestaw bardzo bezpieczny, dlatego że jeżeli nawet nie pojawi się słodyszek rzepakowy, ten zestaw możecie wykorzystać do zwalczania pryszczarka w okresie późniejszym. W tym zestawie znajduje się, znajdują się dwa preparaty. W środku jest też niespodzianka, jest to magnetyczny notes kowboja. Kupując pięciohektarowy zestaw Los Ovados i Delmetros zyskujecie nie tylko trwałą, dobrą i skuteczną ochronę, ale także w prezencie magnetyczny notes kowboja.